Wam zaśpiewam. Tu prząśniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą sobie, przędą jedwabne niteczki. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Poszedł do królewca młodzieniec z wiciną, łzami się zalewał, żegnając z dziewczyną. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. A co się dzieje dalej w tej pięknej opowieści, słuchajcie. Gładko idzie przędza wesoło dziewczynie, pamiętała 3 dni o biednym chłopczynie. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Jak to w życiu bywa? Inny się młodzieniec podsuwa z ubocza, inny mu rada dziewczyna ochocza. Kręć się, kręć wrzeciono, prysła wątła nić. Wstydem dziewczę płonie. Wstydź się, dziewczę, wstydź.